Moi drodzy, witamy w kolejnym odcinku serii Q&A. W tej luźniejszej podcastowej gadce po godzinach, gdzie odpowiadamy na pytania zadane przez Was. No to co, przejdźmy od razu do zawartości odcinka. Pod odcinkiem Q&A o grach logicznych, jak i w podcastach, gdzie wspominam o szachach, pojawiają się często takie pytania o dobre źródła do nauki tej fantastycznej gry. I na pewno wiecie, że wspominałem niejednokrotnie o książce Laszlo Polgara 5334 problemy i kombinacje szachowe. Natomiast współcześnie niekoniecznie potrzebujemy mieć taką książkę wydrukowaną na papierze, to znaczy jeśli ją masz, to fajnie, natomiast obecnie, jeśli chcesz znacząco w szybki sposób zwiększyć siłę swojej gry, to polecam Ci taki serwis chesstempo.com. To jest ta sama idea próbowania swoich umiejętności w ogniu praktyki, ale zrealizowana już z użyciem komputera i olbrzymiej bazy danych. Wchodzisz sobie w zakładkę trening i rozgrywasz kolejne sytuacje online. Nie musisz już wertować tych tysięcy stron i zaglądać sobie do odpowiedzi na końcu książki, tylko komputer sprawdzi wszystko dla ciebie, a nawet pokaże ci wszystkie warianty i różnice pomiędzy poszczególnymi posunięciami, jakie możesz wykonać. Weźmie pod uwagę silnik szachowy. Fantastyczna sprawa. Uczysz się taktyki, rozgrywania końcówek, znajdowania najlepszych ruchów, motywów pozycyjnych, debiutów. No naprawdę świetny wachlarz umiejętności, no i ćwiczenie ostrości umysłu, nawet jeśli nie jest się szachowym savantem, Dustinem Hoffmanem 64 pól. Polecam założyć tam darmowe konto. Masz wtedy prowadzone statsy, dostęp do większej ilości materiałów, no żyć nie umierać. A książkę o szachowej teorii, czy tam analizę pojedynków Kasparowa z Karpowem, czy partii Bobby'ego Fischera, Emanuela Laskera, dokonaj zakupu tych książek, jeśli szachy naprawdę cię wciągną. Natomiast chesstempo to jest dobry start, najlepszy stosunek czasu do zdobytych umiejętności. Polecam. Przy czym oczywiście ja jestem jedynie szachowym entuzjastą. Jeżeli oczekujesz profesjonalnej porady, no to zapytaj trenera szachowego, jasna sprawa.
Tomek04 zadał takie pytanie. Czy uważacie, że informatyk powinien mieć wąską specjalizację, czy każdy powinien znać się niemal na wszystkim, od programowania po tworzenie grafiki? Istnieje takie powiedzenie, co jest do wszystkiego, jest do niczego. W odniesieniu do specjalistów i fachowców powiedzielibyśmy, kto zna się na wszystkim, to zna się na niczym. W pewnym sensie zgadzam się z tym stwierdzeniem, bo żeby być w danej dziedzinie naprawdę dobrym, to trzeba poświęcić temu sporo czasu, często też sporo wyrzeczeń. Gdybyśmy chcieli być super, hiper, mega świetni we wszystkim, co tyczy się naszej branży, bez względu na to, czym się zajmujemy, to zwyczajnie zabrakłoby nam czasu, aby zdobywać i szlifować swoje umiejętności. Nie bylibyśmy w stanie zdobywać tych wszystkich achievementów. Z drugiej jednak strony jest pewien zakres podstawowej wiedzy i umiejętności potrzebny do wykonywania danego zawodu. Dotyczy to oczywiście również zawodu informatyka.
Zanim uda się jednoznacznie wskazać odpowiedź, warto na początek zadać sobie pytanie, kim jest informatyk i czym tak naprawdę się zajmuje. Informatyk to osoba, która naprawia komputery, prawda? No tak, prawda. Informatyk to osoba, która dba, aby wszystkie komputery w firmie były sprawne, prawda? No tak, prawda. Informatyk to osoba, która zapewnia sprawne działanie sieci komputerowej, prawda? No tak, prawda. Informatyk to osoba, która zaprojektuje i wykona stronę internetową dla firmy budowlanej, prawda? No tak, prawda. Informatyk to programista, który w pocie czoła tworzy kod źródłowy, tak aby nowy Windows działał szybciej, wydajniej i sprawniej, prawda? No tak, prawda. No i oczywiście przykłady można mnożyć bez końca, ale nie w tym rzecz. Chciałbym tylko, abyście uzmysłowili sobie, czym tak naprawdę jest praca informatyka i jak jest wieloaspektowa i wieloobszarowa. Część z Was pewnie teraz powie, że skoro ktoś jest serwisantem, to powinien znać się tylko na sprzęcie. Ktoś, kto jest administratorem sieci, powinien znać się tylko na sieciach. Ktoś, kto jest programistą, powinien znać się tylko na programowaniu i tak dalej. No z taką opinią zgodzić się już nie mogę. Z dwóch względów. Po pierwsze, każdy, kto chce nazywać siebie informatykiem, musi, i tu nie ma żadnych odstępstw, wiedzieć, jak zbudowany jest oraz jak działa komputer. To jest totalna podstawa. I nie mówię tutaj o wiedzy typu wiem, że w komputerze jest procesor, dysk twardy i że jest jakaś tam pamięć, ale o wiedzy bardziej specjalistycznej, pozwalającej analizować procesy zachodzące w komputerze, a przede wszystkim je rozumieć. To samo dotyczy sieci komputerowych. Jeszcze kilkanaście lat temu wiele komputerów stanowiło tak zwane jednostki autonomiczne, czyli takie, które pracują niezależnie od siebie. Dziś wszystkie komputery połączone są w sieć, tak więc znajomość podstawowych technologii sieciowych, urządzeń oraz mechanizmów ich działania jest równie ważna. Dla wielu uczniów wydaje się, że stratą czasu są zajęcia np. z urządzeń techniki komputerowej, gdzie maglowane są systemy liczbowe, czy zajęcia z sieci, gdzie mielone są na okrągło adresy IP. Uwierzcie mi, te tematy są potrzebne i to bardzo. Zrozumienie systemów liczbowych, kodowania liczb czy adresacji IP to absolutna podstawa. Po drugie, rzadko się zdarza, a już na pewno nie na początku kariery zawodowej, że znajdziecie pracę ukierunkowaną pod konkretną działkę informatyki. Jeśli zaczniecie pracować w przedsiębiorstwie, nieważne czy to w dużej korporacji, czy w zatrudniającym kilkanaście osób zakładzie obróbki drewna, to bądźcie pewni, że wasze obowiązki nie będą ograniczały się tylko do naprawy komputerów, czy tylko do zarządzania systemami operacyjnymi, czy tylko do zarządzania siecią. Będziecie musieli zajmować się tym wszystkim, co więcej, możecie zostać poproszeni o zaktualizowanie np. zakładowej strony internetowej. I co wtedy? Wtedy albo wykonacie robotę zleconą przez szefa, albo będziecie musieli poszukać sobie nowej pracy. Aby nie być gołosłownym, przytoczę pierwsze lepsze ogłoszenie o pracę na stanowisku informatyka, które dziś znalazłem. Wśród wielu wymagań m.in. znajomość systemów operacyjnych z rodziny Windows, wiedza z zakresu sieci komputerowych, umiejętność diagnostyki sprzętu i oprogramowania, znajomość środowiska klienckiego Windows, znajomość języka angielskiego. Jak widać, zakres umiejętności potrzebnych do wykonywania pracy informatyka w tej konkretnej firmie jest spory. Trzeba potrafić diagnozować sprzęt, znać się na systemach operacyjnych Windows, potrafić nimi zarządzać, no i do tego trzeba mieć pojęcie o sieciach. Sporo tego, ale taka jest rzeczywistość. Praca informatyka to wieloaspektowe zajęcie, wymagające do tego umiejętności wyszukiwania informacji i ciągłego rozwoju. Do tego dochodzi jeszcze język angielski. Nie możecie o nim zapominać. Jest tak samo ważny jak znajomość budowy komputera czy architektury systemu operacyjnego.
I tutaj może zrodzić się pytanie, czy tak będzie zawsze. Czy zawsze informatyk będzie musiał znać się na wszystkim i robić tak wiele rzeczy? No to w dużej mierze zależy już od Was i od tego, czy będziecie chcieli się rozwijać w branży, czy też nie. Jeżeli zechcecie specjalizować się na przykład w sieciach komputerowych, ukończycie wiele kursów, zdobędziecie kilka liczących się na rynku certyfikatów, a do tego będziecie mieli trochę szczęścia, to prędzej czy później znajdziecie pracę, która stricte ukierunkowana będzie na sieci komputerowe. Być może zostaniecie administratorami w dużej firmie, gdzie będziecie zajmować się tylko siecią. Być może traficie do firmy, która zajmuje się projektowaniem i wdrażaniem wydajnych sieci, a być może traficie do firmy, która wytwarza sprzęt sieciowy. Wiadomo, że wówczas nie będziecie już zajmować się aktualizacją Windowsów czy konfigurowaniem drukarek, tylko tym, co faktycznie dotyczy sieci. Podobnie jest z programistami. Jeżeli tylko chcecie programować, czujecie to i jesteście w tym dobrzy, to z pewnością znajdziecie pracę jako typowi koderzy, gdzie jedyne, z czego będziecie rozliczani, to ilość zrealizowanych tasków i jakość tworzonego kodu. Chociaż i tutaj znajomość procesów zachodzących w komputerach będzie przydatna. I na koniec jeszcze kilka słów odnośnie tzw. kompetencji miękkich, takich jak umiejętność komunikacji czy pracy w grupie. Dużo o tym ostatnio wspominał Mirek, dlatego ja tylko dodam, że kompetencje miękkie są tak samo ważne jak konkretna wiedza i umiejętności. Pamiętajcie, że wszędzie wokół nas są ludzie, z którymi będziecie musieli się komunikować i współpracować. Nawet jeśli będziecie prowadzić jednoosobowe firmy, to nie unikniecie kontaktu z drugim człowiekiem, bo przecież są klienci, z którymi trzeba dogadać szczegóły projektu, czy księgowy, który rozlicza faktury. Pracujcie nad sobą nie tylko szlifując swoje umiejętności czysto techniczne, ale także kompetencje miękkie. Przydadzą się nie tylko na niwie zawodowej.
Dziki Gameplay pisze, jak książek nie lubię czytać w życiu, może ze 30 przeczytałem, tak Stanisława Lema z 10. O tak, to prawda, świetne książki. Moja ulubiona Stanisława Lema to Kongres Futurologiczny, taki tytuł. I przy okazji, jak już jesteśmy przy fantastyce, to introwertykom zwłaszcza polecam autora, który nazywa się Philip K. Dick. Ten facet potrafił tak pisać, że czytając to doznajesz strasznie dziwnego wrażenia, jakby autor wpuścił cię do zupełnie alternatywnego, nieco paranoidalnego, psychodelicznego świata, gdzie nigdy nie wiadomo do końca, co jest realne, a co nie. I jak jeszcze fabuła na koniec będzie w stanie się wykręcić. Podejrzewa się, że autor mógł być chory na schizofrenię paranoidalną, właśnie za sprawą tego, jak pisał. Często kwestionuje w swoich książkach naturę otaczającej go rzeczywistości. Ocierał się często o solipsyzm, czyli taki pogląd filozoficzny, że istnieje tylko ja sam, a wszystko wokół może być jedynie wytworem mojego umysłu, taką symulacją. No niesamowicie intrygujące i dające do myślenia książki. Warto sobie przeczytać po prostu dla rozrywki, dla doświadczenia takiego unikalnego sposobu pisania. Przy czym polecam dla własnego zdrowia psychicznego przeczytać je w wieku od 18 lat. Ja co prawda czytałem wcześniej i nic mi się nie stało, chyba, ale polecam jednak czytać po 18.
Oczywiście żartuję, no jest to świetna literatura i w pełni bezpieczna rozrywka, natomiast rzeczywiście polecam przeczytać te książki później, kiedy się już jest dorosłym, gdyż niektóre wątki po prostu lepiej zrozumiemy, będąc osobą dorosłą i nie stracimy ich wówczas czytając te książki wcześniej. Także warto zaczekać, bo te książki są tego warte. Natomiast co do lżejszej, nieco komediowej literatury science fiction, to polecam wam taką książkę, którą przeczytałem ostatnio. Autorem jest bodajże John Brosnan i ona ma strasznie durny tytuł. Inwazja Opoponaksów. Ale niech was to nie zniechęci, sama książka jest strasznie lekka i zabawna. No dawno się tak nie uśmiałem czytając cokolwiek. Jakoś wpadła mi w ręce i przeczytałem ją w jedno popołudnie, będąc po prostu w podróży. Strasznie fajna i zabawna książka, jeśli szukacie czegoś na długie jesienne czy zimowe wieczory, polecam gorąco. Okej, może przerwijmy, bo o książkach mogę gadać godzinami. Lepiej się za bardzo nie będę rozkręcał. Natomiast jestem ciekaw, co wam dobrego ostatnio zdarzyło się przeczytać. Dajcie znać w komentarzach, chętnie sobie coś wybiorę. Co my tu jeszcze mamy? Dość często pojawiają się takie pytania. O wiarę w Boga, o wyznanie, religię. Temat dość kontrowersyjny, ale ja nie mam z tym problemu. Tak, wierzę w Boga. W osobowego Boga. No, konkretnie w trzech osobach. Wierzę, że Bóg jest i że nasze życie nie kończy się tutaj na ziemi. Uważam też, że Boga można, w cudzysłowie, usłyszeć, chociaż to złe słowo, doświadczyć, tak bym to ujął, w cichym poszumie wiatru, a nie w huraganie. Niekoniecznie w obecności słów, czyli nie tylko w obecności umysłu, którego nadużywamy, ale całym swoim bytem. No ciężko to ująć w słowa. Jestem też bardzo sceptyczny, jeśli ktoś udziela gotowych odpowiedzi na tematy egzystencjalne. Moim zdaniem wszyscy bierzemy udział w pewnej tajemnicy i to jest zarówno tragedią człowieka, jak i największym pięknem jego egzystencji. Właśnie to, że nie mamy odpowiedzi. Rozumiem też w pełni ludzi, którzy nie lubią instytucjonalizacji swojej wiary, różnych systemów polityczno-wyznaniowych, różnego rodzaju nadużyć. Jestem w stanie to zrozumieć i osobiście patrzę na to wszystko z dużo dalszej perspektywy. Tu trzeba wyjść poza nasze bieżące niesnaski, na początek spojrzeć na to chociażby z perspektywy czasu. Wielu ludzi nie potrafi wyjść poza ostatnich kilka minut, a co dopiero dni, lat czy wieków. Mówię, poszum wiatru, a nie odgłosy kłócących się ludzi. Anthony de Mello podał kiedyś piękną metaforę życia. Autokar pełen ludzi przemierza przepiękne krajobrazy, a oni mają zasłonięte wszystkie okna i kłócą się o to, kto zajmie najbardziej zaszczytne miejsca w pojeździe.
Technik informatyk czy LO z rozszerzoną informatyką? Zakładając, że osoby stojące przed takim dylematem chcą w przyszłości wykonywać zawód informatyka, to zdecydowanie polecam technikum informatyczne. Ukończenie liceum oczywiście nie przekreśla szans na bycie świetnym programistą czy świetnym administratorem sieci.
Niemniej jednak moim zdaniem czteroletnie technikum będzie lepszym wyborem. Pewne argumenty na poparcie mojej opinii przedstawiłem Wam już kilka chwil wcześniej, odpowiadając na pytanie, czy informatyk powinien znać się na wszystkim, czy mieć wąską specjalizację. Pamiętajcie, że praca informatyka to wieloaspektowe zajęcie, które bardzo rzadko sprowadza się do wykonywania tylko czynności związanych z serwisem komputerów, tylko z administrowaniem systemami operacyjnymi, tylko z zarządzaniem siecią, czy tylko z tworzeniem stron internetowych, szczególnie na początku kariery. Dobre liceum, gdzie jest rozszerzona matma na wysokim poziomie, doskonale przygotuje Was do zdania matury, która otworzy Wam drogę na wymarzone studia. Ale kto powiedział, że nie da Wam tego technikum? Uwierzcie mi, jeśli tylko będziecie chcieli poszerzać swoją wiedzę i umiejętności matematyczne, to w każdym technikum znajdzie się przynajmniej jeden nauczyciel, który Wam to umożliwi. Dodatkowo technikum informatyczne da Wam o wiele, wiele więcej. Poznacie budowę komputera, nauczycie się, jak diagnozować i usuwać usterki sprzętowe, dowiecie się, jak instalować i konfigurować systemy operacyjne, zdobędziecie wiedzę i umiejętności dotyczące sieci komputerowych, nauczycie się je projektować i zarządzać. Nauczycie się też pisać programy komputerowe, a także projektować i programować strony internetowe. Zdobędziecie cały wachlarz wiedzy i umiejętności niezbędnych w pracy informatyka. Czy to wystarczy, aby zdobyć wymarzoną pracę w tym zawodzie? No na to pytanie nie da się odpowiedzieć w sposób jednoznaczny, dlatego że to w dużej mierze zależy od jakości kształcenia w danej szkole, ale przede wszystkim od tego, czy przepracujecie rzetelnie te 4 lata, czy powiedzmy będziecie się ślizgać z klasy do klasy. Pamiętajcie o tym, że informatyk musi kształcić się cały czas, na okrągło. Musi doskonalić swoje umiejętności nieustannie, korzystając z literatury, wyszukując informacje w internecie czy fachowych czasopismach. Jeśli w waszej głowie rodzi się pomysł, aby pójść do szkoły informatycznej, bo poszedł tam kolega, bo rodzice was namówili, bo to modny kierunek i na pewno po nim znajdziecie pracę, to proponuję jednak, abyście wybrali inną drogę. Bezrobotnych informatyków po technikach informatycznych jest wielu. Większość z nich nie może znaleźć pracy nie dlatego, że jej nie ma, bo jest. Ogłoszeń dla kandydatów na informatyków jest mnóstwo, ale teraz nie liczy się to, co mamy zapisane na papierze, na dyplomie czy na certyfikacie, tylko to, co faktycznie potrafimy, co umiemy i jak szybko potrafimy się uczyć i rozwiązywać problemy.
Wielu z Was zadało także pytania o to, jak radzić sobie z prokrastynacją, zniechęceniem, brakiem motywacji. Moi drodzy, całkiem niedawno wypowiedziałem się także i na ten temat w wywiadzie mailowym, którego udzieliłem dla portalu fce.pl. Jeżeli macie ochotę, to zajrzyjcie do tego linka. A jeżeli ktoś teraz tylko słucha, no to umieszczę ten adres również dla Was w opisie tegoż Q&A. Natomiast samo omówienie tego mechanizmu prokrastynacji, czyli odkładania działania na później, uważam za cenne i potrzebne. I dlatego nie jestem do końca zadowolony ze swojej wypowiedzi we wspomnianym artykule. To znaczy, ta wypowiedź nie jest kompletna. Wiadomo, forma wywiadu nie pozwala do końca rozwinąć skrzydeł. I dlatego właśnie dosłownie przed chwilą nagrałem dla Was bardzo długą wypowiedź właśnie na temat prokrastynacji. Na tyle długą, że nie umieszczę tego w tym Q&A, tylko zrobimy sobie z tego osobny podcast tematyczny. To będzie trzeci odcinek serii Wyprawa do wnętrza ego. I ten podcast również pojawi się w ciągu kilku najbliższych dni na kanale, jak tylko znajdę czas na jego edycję.
Kiedy film będzie już dostępny, to umieszczę Wam także tutaj adnotację do tej produkcji. A dlaczego to będzie seria Wyprawa do wnętrza ego? No dlatego, iż w moim rozumieniu, jak i w rozumieniu współczesnej psychologii, odkładanie działania w czasie jest jednym z tak zwanych mechanizmów obronnych ego. Tak jak wyróżniamy mechanizmy wyparcia, stłumienia, przeniesienia, kompensacji, tak też mamy prokrastynację. A że mechanizmy osobowościowe na ogół bywają nawykowe i często są nieuświadomione, to przyjrzenie się temu bliżej może znacząco pomóc nam pracować lepiej, efektywniej, z mniejszym stresem, a co za tym idzie osiągać lepsze rezultaty mniejszym kosztem. I dlatego też uważam, że temat ten, jak żaden inny, zasługuje na osobny odcinek. Zapraszam już niebawem. Info na temat tej premiery na pewno pojawi się na Facebooku. I przy okazji, jeśli ktoś nie polubił jeszcze naszego fanpage'a na Facebooku, to zachęcamy. Pasja Informatyki. Pojawiają się tam dodatkowe wpisy i treści spoza YouTube'a, jak na przykład właśnie treści do przeczytania zamiast do obejrzenia. Przy czym nie spamujemy rzeczami mało istotnymi. Są to albo wpisy informatyczne, albo stricte związane z naszą działalnością w sieci. Tak czy inaczej, zapraszamy również na Facebooka. Okej, moi drodzy, powoli zbliżamy się już do końca tego odcinka. Dziękujemy Wam za kolejne podcastowe spotkanie. Filmy z tej serii tworzy się bardzo przyjemnie, szybko, lekko. Dajcie znać komentarzem albo oddając łapkę w górę, czy macie ochotę na więcej podcastów Q&A. Cały czas też można zadawać pytania pod każdym odcinkiem tej serii. Do usłyszenia niebawem. Pozdrawiamy serdecznie. Mirosław Zelent.
I Damian Stelmach.